No i jak już dokona się to tysiącletnie królestwo, no to będziemy mieli kolejny okres, tak zwany sąd ostateczny. I o tym sądzie ostatecznym też musimy trochę ten temat rozwinąć, dlatego że mamy sporo w Biblii na ten temat. I taka najbardziej znana opowieść to jest w Ewangelii Mateusza. A gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swojej chwale i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą przed nim wszystkie narody. A on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny i tak dalej, znamy te słowa. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym? I też znamy te słowa. A król im odpowie: zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Więc w sztuce ta scena najczęściej jest przedstawiana jako dwa tłumy, sprawiedliwi i niesprawiedliwi. Sprawiedliwi idą do nieba z powodu swoich sprawiedliwych uczynków, a niesprawiedliwi z powodu swoich złych uczynków. I często nie rozumiemy momentu, gdy czytamy te słowa, o którym mówi Jezus. Bo zwykle proces sądu, osądzenia składa się z postępowania przygotowawczego, z rozprawy i z ogłoszenia uzasadnienia wyroku. Więc za chwilę będziemy próbowali poskładać sobie, który moment tutaj mamy. Czy to jest moment właśnie ten uzasadnienia wyroku, czy może jakiś inny moment. No więc teraz przeczytajmy opis sądu ostatecznego z Apokalipsy. Potem ujrzałem wielki biały tron, a na nim zasiadającego, od którego oblicza uciekła ziemia i niebo, a miejsca dla nich nie znaleziono. I ujrzałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem, a otwarto księgi, inną księgę otwarto, która jest księgą życia. Osądzono zmarłych z tego, co w księgach zapisano, według ich czynów. I morze wydało zmarłych, co w nim byli, i śmierć i otchłań wydały zmarłych, co w nich byli, i każdy został osądzony według swoich czynów. A śmierć i otchłań wrzucono do jeziora ognia. To jest śmierć druga, jezioro ognia. Jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w księdze życia, został wrzucony do jeziora ognia.
Więc jak widzimy, że Mateusz zupełnie inaczej przedstawia ten sąd niż tutaj apostoł Jan w Księdze Apokalipsy. Natomiast widzimy pewne podobieństwa, z których możemy wnioskować, że to jest to samo wydarzenie. Bo widzimy na przykład i w jednym, i drugim przypadku wielki biały tron. Widzimy, że na tronie u Mateusza zasiada Jezus, a u Jana zasiada zasiadający, czyli wiemy już z Apokalipsy, że to jest Ojciec. Widzimy, że od oblicza zasiadającego ucieka niebo i ziemia i to jest właśnie ten prawdziwy koniec świata. To jest ten moment, gdy jak gdyby materia przestaje istnieć, ona się rozpływa w nicości. Więc u Mateusza widzimy tam ludzi ze wszystkich narodów, u Jana również. Mateusz mówi, że to będzie proces podobny do rozdzielania owiec od kozłów. No to jest taki proces jest całkiem prosty. Po wyglądzie widać, kto jest owcą, a kto jest kozłem. Bo to jest kozioł, no to jest samiec kozy, a owca to jest samiczka baranka. Więc te dwa rodzaje ludzi rozdziela się bardzo łatwo. Jednych na prawo, drugich na lewo. Więc mamy tutaj dwa rodzaje zmartwychwstałych ludzi i jakby dwa zupełnie różne gatunki zwierząt. Nie? Można ich rozpoznać po wyglądzie, odseparować jednych od drugich bardzo łatwo. I nie ma czegoś takiego jak decydowanie, czy ktoś jest owcą, czy kozłem. Po prostu to u Mateusza jest już dokonane, po prostu jest wcześniej wiadome. Natomiast w sądzie apokaliptycznym mamy tam opisane, że ta procedura sądu wygląda tak, że otwiera się najpierw księgi, w tych księgach i każdy jest osądzony według czynów, jakie zapisano w księgach. Więc sąd to jest taka drobiazgowa rozprawa, gdzie każdemu pokaże się jego życie i pokaże się to, co było w nim dobrego i złego i powie, na co ten człowiek zasłużył. I powiem wam tak, no, według norm Bożej Sprawiedliwości nikt na nic innego nie może zasłużyć, jak się go sądzi czynami, niż na potępienie. Ale była taka dodatkowa procedura, bo jak już osądzono tego człowieka według jego czynów, to jeszcze potem sprawdzano, czy czyjeś imię jest w Księdze Życia. I jeżeli jest w Księdze Życia, no to ten człowiek był zbawiony. On okazywał się właśnie tą owieczką Chrystusową, czy Bożą. Więc, a jeżeli nie był, no to skazywano go na potępienie.
Więc tak wyglądał drobiazgowo ten sąd, czyli ta procedura sądzenia. Natomiast więc z tego wynika, że raczej ten mateuszowy opis sądu ostatecznego to jest opis jak gdyby ogłoszenia i uzasadnienia wyroku. I on tak bardzo, bardzo ładnie wygląda, czyli to już jest po tym sądzie, który opisany jest w Apokalipsie, czyli po tej części tego jednego samego sądu. Więc warto zastanowić się, co to jest ta księga życia, która decyduje o tym, czy ktoś jest owcą czy kozłem. Owcą przeznaczoną do zbawienia, czy kozłem na zatracenie. No więc zacytuję wam parę wersetów. Księga Wyjścia. Przebacz, to jest sytuacja po tym, jak Mojżesz modli się do Boga za ludem, bo lud zgrzeszył i Pan Bóg chce ten lud po prostu unicestwić. Przebacz jednak im ten grzech. Tu chodziło o grzech bałwochwalstwa. A jeżeli nie, to wymaż mnie, Mojżesza, natychmiast z twej księgi, którą napisałeś. Pan powiedział do Mojżesza, tylko tego, który zgrzeszył przeciw mnie, wymażę z mojej księgi. Więc tutaj Księga Życia to jest rejestr żywych. Mojżesz, gdy się modli, jest żywym człowiekiem. Gdy to, co Pan Bóg w tym momencie planuje, to jest to, żeby wygładzić wszystkich tych, którzy się zbuntowali, po prostu zgrzeszyli bałwochwalstwem, czyli pozbawić życia. Nie ma mowy o innym życiu w tym momencie niż życie fizyczne. I tu nie chodzi o naturalną śmierć, tylko właśnie taką śmierć niespodziewaną. I nie wiem, czy wiecie, ale Żydzi do dziś wierzą, że Bóg na początku roku decyduje o tym, kto przeżyje, a kto umrze w nadchodzącym roku. I starają się w tych pierwszych 10 dniach nowego roku czynić bardzo wiele dobra, żeby nie dać Bogu powodu do tego, żeby wymazać ich imię z Księgi Żywych. Nie? Czyli żeby nie umarli w tym roku. Więc dużo akcji charytatywnych jest robione na początku żydowskiego nowego roku. On nie pokrywa się z naszym kalendarzowym. No ale to nie jest jedyna wzmianka w Księdze Życia, bo mamy ją również w liście do Filipian wspomnianą. Także proszę i ciebie, prawdziwy Syzygu, pomagaj im, tamtym dwom kobietom, bo one razem ze mną trudziły się dla Ewangelii wraz z Klemensem i pozostałymi moimi współpracownikami, których imiona są w Księdze Życia.
No więc tutaj po prostu wydaje się, że Nowy Testament i apostoł Paweł sprawę życia, Księgi Życia przenosi na życie wieczne. Nie mamy pewności co do tego, ale taka wydaje się, że jest sugestia tego tekstu. No i Apokalipsa też wspomina o tym. Wszyscy mieszkańcy w 13 rozdziale, wszyscy mieszkańcy ziemi będą oddawać pokłon władcy, każdy, którego imię nie jest zapisane od założenia świata w Księdze Życia Zabitego Baranka. Czyli tutaj w Apokalipsie najwyraźniej chodzi o rejestr duchowo żywych, czyli tych ludzi wybranych, którzy przez wiarę w Jezusa otrzymali życie wieczne. Więc Księga Życia to jest ta księga ludzi ułaskawionych Bożym wyrokiem, Bożą łaską. A to ułaskawienie dokonuje się właśnie przez wiarę, nie poprzez uczynki, tak mówi list do Efezjan. Więc to sąd szczegółowy wykonany przez Boga Ojca to jest opisane w Apokalipsie, natomiast wyrok ogłaszany jest przez Jezusa Chrystusa. Sąd jest indywidualny, wyrok jest ogłaszany zbiorowo. No i jak wygląda ogłoszenie i uzasadnienie wyroku? No, sprawiedliwi dlatego są sprawiedliwi, że zostali przez wiarę usprawiedliwieni, a usprawiedliwienie jest częścią zbawienia. A ponieważ zostali zbawieni, to zostali uzdolnieni do wykonywania dobrych czynów. I zwróćmy uwagę, że wszyscy są zaskoczeni uzasadnieniem wyroku. I ci sprawiedliwi, i ci potępieni. Więc to w jakiś sposób wskazuje na fakt, że oni nie pracowali na zbawienie, nie zapracowywali na zbawienie, oni po prostu przyjęli zbawienie i robili to, co wypływało z ich natury. Więc człowiek zbawiony z natury będzie robił dobre czyny, jakie przystoją człowiekowi zbawionemu. Więc ten sposób, jak ta rozprawa przebiega, daje nam ogromne poczucie bezpieczeństwa. Warto, żebyśmy dziękowali za usprawiedliwienie, jakie otrzymaliśmy przez krew baranka, bo to jest bardzo cenna rzecz. I po to Jezus wymyślił Wieczerzę Pańską, Eucharystię, żebyśmy mieli powód do systematycznego dziękowania Bogu za owoce, za zbawienie, za łaskę, za to, że krew Chrystusa zbawiła nas z naszych grzechów, od kary za nasze grzechy.